Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Witamy się z wami w drugiej części filmu o czytanych przez nas seriach.
A właściwie tym razem o tych nieczytanych, czyli o seriach, które od dwóch lub trzech lat zostały przez nas nietknięte, leżą odłogiem i takich serii mamy około, ja naliczyłam sześćdziesiąt sześć, ale może być tego więcej. Takich, które y, czytamy tomami po kolei, a nie wyrywkowo. No i opowiemy Wam, będę tutaj pokazywać książki od m, takich, które były nietknięte od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Potem przejdziemy do tych, które y, jeszcze dłużej y, czekają na to, aż do nich wrócimy. Będziemy mówiły, nie? Trochę, czy, czy chcemy w ogóle wracać. Y, Zacznijmy od Sznurówki, Ptaka i mnie. Sznurówka, Ptak i ja. Czemu nie tknęłyśmy?
Bo nie wiedziałam chyba, że jest drugi tom. Nie wiem, jakoś tak
Mówiłam ci, że jest drugi tom? E, nie, no po prostu jakoś tak nie miałyśmy. E, wiem, kto ma, od kogo możemy <laughs> pożyczyć, ale no e, nie złożyło się i nie wpadła nam w ręce. Korniszonek.
nie chcę za bardzo tego kończyć jakoś.
Mi się w ogóle nie podobała ta książka, ja chciałam zrobić na niej D N F. Mi się podobała, więc w końcu przeczytałyśmy, um, jedna i druga z nas przeczytała całość, ale też nie mam zapału, żeby do tego wracać. Irena, jedna trzecia getto. To był komiks o Irenie Sendlerowej.
No nie wiem. Może dlatego nie skończyłyśmy, że jest sporo innych książek o Irenie Sendlerowej, ale może kiedyś.
Tak, czytałyśmy inne pozycje ym, o tej postaci ym, i ym, w, tej, w tym komiksie również nie podobało mi się trochę y, naciąganie faktów. Um, także to, co prawda jest tam ujęte, um, że taki zabieg został dokonany, natomiast no, jakoś tak nie czułyśmy potrzeby, żeby wracać. Poza tym nie, nie mamy tego komiksu, więc też musiałybyśmy się gdzieś o niego postarać.
Mhm.
Adaś i Słoń skończyłyśmy na księdze trzeciej,
I ja chcę przeczytać bardzo.
ale nigdzie nie ma tej czwartej księgi. To jest w ogóle biały kruk, trudno dostać tę mm, serię. My dwie pierwsze części mamy swoje. Tę trzecią czytałyśmy z biblioteki, a czwartej nigdzie nie widziałam jak dotąd.
Mhm.
Mm, albo chodzi za jakieś chore kwoty. Mm, Emilka ze Srebrnego Nowiu.
Nie wróciłyśmy?
Podobała mi się, czemu nie wróciłyśmy, nie wiem.
Nie wróciłyśmy, bo ja ci nie podsuwałam, bo ta druga część już zdaje się jest, jak Emilka jest starsza. Teraz byś mogła w sumie przeczytać, ale e, wtedy, te dwa lata temu, to było trochę za wcześnie na, na tą drugą część. Tak mi się wydawało, więc zostałyśmy na jednej. Jaśki.
Nie wiem czemu. Ja chcę koniecznie przeczytać.
Jaśki mi się nie podobały. Aha. E, mi się Jaśki nie podobały.
Zupełnie nie wiem czemu. A mi się bardzo.
Pe- pewnie jak tam, no to w bibliotece chyba jest tak, że jak e, łykniesz, to łykniesz. Mm, a ja nie miałam potrzeby do niej wracać, no i było dużo innych książek do czytania, więc tak jakoś wyszło. Julek i Maja w labiryncie.
Nie wiem, my chyba jakiś tom mamy swój, ale nie pierwszy.
Tak, któryś tam, któryś. No to był pierwszy. Pierwszy czytałyśmy.
A nie wiem, no chciałabym przeczytać dalej, bo mi się nawet to podobało.
Mi coś nie pasowało ze stylem w tej książce i tak pamiętam, że trochę ją zmęczyłam. Może to też nie był ten czas, nie wiem. E, ale ogólnie zamysł książki jest fajny, ale jakoś tak nie, nie wróciłyśmy do niej po prostu. <clears throat> Mazurscy w podróży. I tutaj tę piątą część y, przeczytałyśmy już teraz, także w styczniu już ją y, łyknęłyśmy, natomiast faktycznie y, no, była przerwa od tej książki, od tej serii.
<laughs> Tak. Ale jeżeli będzie wy- zostanie wydany kolejny tom, to koniecznie oczywiście przeczytać trzeba.
E, Nierozłączki Lilka i Pestka. I tutaj też, no to dlatego, że nie miałyśmy dostępu do tej książki, ale teraz tak się złożyło, że babcia mi wypożyczyła tę książkę dla niej, także pewnie w najbliższym czasie gdzieś tam będzie łyknięta.
No, ale mega jest słodka taka.
Podobnie jest z Nelly Rapp i Upiorną Akademią.
Mhm.
To po prostu były książki, które my wypożyczałyśmy z biblioteki u mojej mamy, znaczy w pobliżu domu mojej mamy, dlatego nie mamy do nich dostępu takiego na co dzień i, i nie miałyśmy gdzie wypożyczyć kolejnych części.
Mhm.
Przygody Jowki, Jowka i Kleksa, część pierwsza.
Średnio mi się to podobało.
No właśnie, i dlatego nie wróciłyśmy, nie?
Takie...
Julek i Julka. Skończyłyśmy po trzecim tomie.
No i ja bardzo bym chciała przeczytać kolejne.
Ja też. Ja też w sumie, ale nie wiem, czy może nie mamy dostępu, może nie wiem, jakoś tak umknęła ta czwarta część, ale tak, chętnie bym wróciła, bo to było takie ciepłe, urocze, fajne. E, magiczne baletki, również wypożyczona już teraz, nie?
I tutaj mhm, wypożyczona chciałabym przeczytać kolejny tom, ale była jedna rzecz, która mi się w pierwszym nie podobała i mam nadzieję, że nie będzie tego w drugiej.
Mm. Czyli zdradzanie fabuły.
Yy, zdra- zdradzała fabułę innej książki, której nie czytałam wtedy jeszcze.
Tak. Też tego bardzo nie lubię i faktycznie tu mam minus. E, ale to jest taka króciutka książeczka, także myślę, że Możemy łyknąć.
Mm.
E, Magiczne drzewo, tajemnica mostu i nie poszłyśmy dalej.
No bo ja teraz właściwie czytałam, właściwie jestem w trakcie pierwszego tomu jeszcze raz, bo jest jako lektura, a potem chciałabym dalej czytać trzeci tom.
Mm, ale chciałabyś drugi, trzeci y, polecieć, czy...
E, nie, już trzeci od razu, bo pamiętam, co się działo w drugim.
Okej. Mm, no mi się ta tajemnica mostu strasznie nie podobała. W ogóle ja nie jestem fanką magicznego drzewa.
Dla mnie była za bardzo naiwna, ale ogólnie fajnie.
Mm. Ja nie jestem fanką magicznego drzewa i no nie spieszno mi do tej serii jakoś tak po prostu.
Ja bym chciała.
Mm, ja mogę przeczytać, ale jest mi obojętna. Bromba i inni. Mm, tutaj nie miałyśmy dostępu po prostu, żeby po kolei czytać.
<laughs> Tak, ale to mi się bardzo po- podobało.
Zula i rozgniewany las. I tutaj miałyśmy po tego jednoskrzydłego smoka już kilkakrotnie, kilkukrotnie sięgnąć, ale jakoś tak umknął. Nie wiem, to przypadek w sumie. Rywalki nierozłączki.
Koniecznie muszę przeczytać kolejne, nie wiem, co tu się stało, dlaczego nie przeczytałyśmy.
Ja w sumie chętnie bym do niej wróciła. Pamiętam, że raz nawet wypożyczyłyśmy, ale coś tam się zadziało, że nie miałyśmy czasu i oddałam w końcu tę książkę mm, nieczytaną.
Mm.
I no musimy znowu wypożyczyć po prostu, bo ja też chętnie bym do tej serii wróciła. Green Glass House. Teraz mamy wypożyczone, bo to jest ten sam, ten sam case, co przy Upiornej Akademii i tak dalej, że po prostu nie miałyśmy dostępu, a teraz mamy.
Przygoda w Green Glass House. No, koniecznie <laughs> przeczytać.
Mikołajek. Skończyłyśmy na Mikołajek ma kłopoty, czyli przeczytałyśmy wszystkie te małe <coughs> części.
A teraz jest jeszcze taka duża nowe przygody Mikołajka.
Tak, kilka jest tych, tych grubszych, no także tak?
No, poczytamy dalej. Ja jakoś wtedy miałam takie coś, że mi się przestał podobać, ale teraz miałam znowu pierwsze tom jako lekturę i mi się podoba.
Chciałabyś? Miałeś przesyt Mikołajki. Mhm. No te dwa lata przerwy robią różnicę, naprawdę. Detektywist Tajemniczej pięć. I tutaj utknęłyśmy. Ja bardzo żałuję, bo to, ta seria mi się bardzo podoba i chętnie do niej wrócę.
Mi też, ale...
Utknęłyśmy po Zagadce Królowej Myszy, czyli chyba po trzecim tomie?
Mi się niby podoba, ale jakoś tak mnie do niej nie ciągnie.
Mm, a ja bym chętnie wróciła, a jeszcze chętniej bym wróciła do Nevermooru i to w ogóle nie rozumiem, czemu nie przeczytałyśmy, chyba z braku czasu po prostu. Że było coś innego do przeczytania szybciej
Ale koniecznie trzeba przeczytać.
i tak wyszło, ale no do Nevermooru chcę koniecznie wrócić i mamy, także jak najszybciej. Kacper nie wypał.
Obłędne notatki. No chcę przeczytać kolejny tom.
Ja nie. <laughs> Mi się nie podobała ta książka, w ogóle nie lubię książek tego typu, czyli tych wszystkich dzienników cwaniaczka, tych piętrowych domków na drzewie i tak dalej.
A ja lubię właśnie.
Nie.
Akurat ta mi się chyba najmniej podoba, ale na przykład Dziennik Cwaniaczka uwielbiam.
Jeśli lubicie, to Kacper Niewypał jest właśnie w tym stylu, także cóż. E, Mateuszek. Podobny trochę do Mikołajka, ale tutaj mamy hiszpańskiego chłopca?
E, tak.
Chyba jest, tak, chyba Hiszpania. E, czytałyśmy pierwszy tom i y, mamy w ogóle jakiś tom też swój, ale nie mamy drugiego tomu.
Mamy dwa swoje jeszcze.
Możliwe. E, ale nie mamy drugiego tomu, a chciałyśmy tak po kolei i może po prostu przeczytamy nie po kolei, zobaczymy.
No, chciałabym przeczytać kolejny.
E, Kłopoty rodu Pożyczalskich.
Koniecznie, koniecznie <clears throat> przeczytać.
I tutaj nie przeczytałyśmy dlatego, że ja się uparłam, że chciałabym czytać w tym ładnym wydaniu, tak jak tę pierwszą część czytałyśmy właśnie w tym wydaniu. A u nas dostępne było takie nieciekawe wydanie i jakoś tak się wstrzymałam po prostu.
Ale w środku chyba i tak nie było ilustracji, więc...
Były.
Były?
Wydaje mi się, że tak. E, no były na pewno, no. E, Bella i Sebastian. I tutaj sytuacja jest taka, że my najpierw oglądałyśmy, byłyśmy w kinie na drugiej części, potem czytałyśmy pierwszą część, no i tak jakoś, że wiedziałyśmy, co się dzieje w drugiej, to tak się rozmyło, ale myślę, że sięgniemy prędzej czy później, co?
Tak. Chciałabym już trzeci może nawet.
No, to by się bardzo podobało. E, nie wiem, czy to ma trzeci tom. Musiałabym sprawdzić, nie wiem. E, Ala Baba i dwóch rozbójników. E, I tutaj e, to ja byłam, no, ale tobie i tak bardziej niż mnie, więc jakoś nie, nie było e, motywacji, żeby sięgnąć po tę drugą część, mimo że ją mamy.
Średnio mi się to podoba.
E, Hedwiga. Akurat mamy wypożyczoną, więc pewnie też e, pójdzie.
Chciałabym kolejny tom. Mhm.
Magiczny domek na drzewie. Tu utknęłyśmy. W sumie nie wiem czemu. Tak weszło.
No jakoś tak...
Ty nie chciałaś chyba, nie? Jakoś tak nie miałaś ochoty.
No niby chcę, ale... Nie zależy mi jakoś bardzo.
Um. Zatoka dinozaurów. Bardzo długo nie mogłam dostać y, drugiego tomu, ale Mia dostała na imieniny, więc y, pewnie szybciutko łyknie, bo to jest krótkie dosyć.
Ale dostała
Małego Wilczka, Księga Wilkoczynów, czyli trzeci? Czy drugi?
drugi.
Drugi tom, a trzeci mamy gdzieś tu za nami powinien być. Tu. Tu jest.
Aha.
E, także no, prędzej czy później przeczytamy, po prostu się nie złożyło. E, Pan Kuleczka, spotkanie. E, no to znowu musimy gdzieś ustrzelić e, części, których nie czytałyśmy.
Dokładnie.
Ale bardzo lubimy tę serię, nie?
<laughs> Tak.
Lubisz?
Um, Okej. Okay. Mała Wiedźma Jagodzia i Wielka Tajemnica.
To mi się średnio podobało.
My czytałyśmy jeden czy dwa tomy?
Jeden.
To jeszcze jeden chyba mamy swój. E, tak mi się wydaje. No, takie nawiązanie tam do słowiańskiej mitologii. Myślę, że prędzej czy później, jak mamy swoją, to pewnie przeczytamy, wiecie. Tomek Łebski, no kolejna z tego typu <clears throat> z tego typu książek, których ja niekoniecznie...
Tu już jestem w trakcie trzeciego tomu.
A gdzie ty masz trzeci tom?
E, w bibliotece, w szkole czytam.
A, na przerwach?
Mhm.
E, tak, bo Mia mnie ostatnio tylko informuje, że przeczytała kolejną książkę, także mm, wiecie, z wiekiem coraz mniejszy mam wpływ na to, co wybiera.
Tak.
I dobrze. E, Dziennik Pilar, Mała podróżniczka w Grecji i jeszcze jest wersja, znaczy część w Amazonii chyba, e, ale nie mamy do niej dostępu, po prostu musimy kupić, nie?
Mm. Ale chciałabym przeczytać, to jest bardzo fajna pozycja.
Mhm. E, Opowieści z Narnii. Podróż wędrowca do świtu to ostatnia część, którą czytałyśmy.
Nie wiem, czy chce mi się znowu przez to ciągnąć.
Właśnie teraz Srebrne Krzesło by było i Mija chciała w ogóle odpuścić. Powiem wam, że tak jak ja nie jestem fanką Narnii, nie chciałam czytać Narnii. Znaczy chciałam przeczytać pierwszy tom, żeby wiedzieć w ogóle co i jak, ale no to, to nie jest, są moje klimaty, taka baśniowość. To po trzech to, po przemęczeniu trzech tomów e, ja bym już czytała dalej. Bo, bo ja mam to do siebie, że nie odkładam raczej czy to książek, czy serii, ale Mija jakoś tak przestała chcieć, mimo że wcześniej chciała bardzo.
No.
Niezła Draka Drapak i to nie wiem, czy to pierwszy tom, chyba tak.
Bardzo bym chciała.
A ja w ogóle nie. To jest komiks króciutki i taki zupełnie mi obojętny. Gang Swojaków i to był o tym, że pomoc ma moc. E, nie wiem, czy mamy jakiś tutaj... Tak, mamy jeszcze jeden swój.
Mamy jeszcze swój fioletowy.
Nie, zielony tam jest też. A, fioletowy też. No to dwa, widzisz. Dwa swoje mamy, przynajmniej dwa e, do przeczytania. No to pewnie prędzej czy później, nie?
Mm.
Chociaż to już dla młodszych też nie wiem, czy będziesz miała ochotę. Hotel Winter House. Nie wiem, czemu nietknięte przez dwa lata.
Ale koniecznie musimy przeczytać. Mamy go? Nie.
Dwa lata? Nie, no ponad rok w każdym razie na pewno. Bo my to jakoś pod koniec roku czytałyśmy chyba, nie?
Mm.
No. E, Klub Tiary. I tutaj po prostu po przeczytaniu już nie pamiętam ilu e, części. Kilkunastu w każdym razie.
dwanaście przeczytałam.
A nie więcej?
Bo tam było sześć koleżanek i o każdej czytałam dwa tomy.
E, No właśnie, wydaje mi się, że jeszcze po tych dwunastu, czyli dwóch jakby cyklach jeszcze coś przeczytałyśmy, a potem już nie było dalszych tomów. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem tego pewna.
A to jest ostatni, jaki czytałyśmy?
E, Srebrna Wieża, no właśnie, musiałabym sprawdzić, który to jest tom. Ale no po prostu nie było dostępu, podobnie jak nie miałyśmy dostępu do Akademii Jedi. E, Powrót Padawana przeczytałyśmy, czyli jesteśmy po dwóch tomach, a trzeciego no nie ma, więc...
Którą też bym chciała.
A to są takie książki, które wiecie, jak nie mamy dostępu, no to nie mamy i, i nie przeczytamy i życie.
No.
Anioły, ciastka i wypadające zęby to był drugi tom.
Tak, drugi.
E, czy my, czy my mamy jeszcze coś?
No i chciałabym trzeci. Nie, przy, mamy tam już przeczytane.
Kurczę. No to chyba faktycznie no nie mamy po prostu. To są Przygody w raju się ta seria nazywa. Ale jak gdzieś dorwiemy, to było fajne. Mi się podobały te książki.
Mhm.
Gang Słodziaków z kolei też coś tu jest.
Tak.
Nie, to są fajniaki.
To jest, nie, to jest... To już przeczytane chyba całe.
Nie, na pewno nie. Skoro mam tutaj e, zapisane, to jeszcze coś musiało być.
A.
My czytałyśmy Zamieszanie na Leśnej Polanie, czyli nowe przygody gangu Słodziaków. E, Puk Puk, Zastałem Króla i tutaj mamy, e, tak, mamy swój tom gdzieś tu jest.
Mamy swój, tak.
<laughs> Nie wiem, teraz mamy, o tu, o, za mną.
Puk, puk, otwórzcie drzwi. Będzie kolejny to.
E, no na pewno przeczytamy. E, tu Gang Fajniaków, no i tam, tam właśnie jest e, kolejny tom.
Tam jest.
E, Tajemnicze zniknięcie detektywa Pozytywki i teraz mamy już e, ostatni tom wypożyczony, więc też e, wpadnie.
Mhm.
Król Maciuś pierwszy.
Y, teraz będzie Król Maciuś na Bezludnej Wyspie. No nie wiem, jakoś tak wyszło. Ja pamiętam, że w trzeciej klasie my mieliśmy taką małą biblioteczkę i tam stała, ale... I zaczęłam, ale w ogóle jakoś chyba pierwszą stronę przeczytałam, więc...
No właśnie tak umknęło, bo ty bardzo chciałaś i podobał ci się Król Maciuś pierwszy, a trudno powiedzieć, czemu nie poszłyśmy dalej z tą książką. Ja myślę, że fajnie by było wrócić. Tak. Hania Humorek przepowiada przyszłość i to był czwarty tom. Teraz y, jesteśmy przed piątym i czemu nie?
Mm, teraz piąty.
Tak, tak wyszło.
Nie wiem, chciałabym.
Zupełnie bez mamy nawet, więc zupełnie bez powodu po prostu niektóre nam tak umykają. Listy od Feliksa. No to po prostu już za mała była, za duża byłaś na, na książkę dla maluchów, jak ją czytałaś.
No... <laughs> Ale chciałabym przeczytać kolejne, słodkie to było.
I, i Banda z Burej, e, która mnie jakoś nie kupiła.
Mm, to by się całkiem podobała, pamiętam, nie?
Tak, bardzo bym chciała kolej.
Okej. Okay. I teraz książki, od których nas dzieli ponad dwa lata, od niektórych wręcz trzy, czyli książki czytane ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym roku. I tu mamy Lichotka i Czarnoksiężnika. Nie umiem powiedzieć, czemu nie zabrałyśmy się. Chyba z braku czasu.
Ja też nie.
Tak generalnie. Cukierku ty łobuzie. Mnie się nie podobało, więc ja nie czuję potrzeby wracania.
Mi też nie. Ale jakby, jakby mnie naszła jakaś ochota, to chyba mamy całą serię w bibliotece szkolnej, więc mogę poczytać.
E, opowiadania z Doliny Muminków. Zostały nam dwa tomy i jakoś, no, trzy lata nie możemy ich e, tknąć.
No nie wiem. <laughs>
Ja nie wiem. Po prostu tak wyszło. Mamy, także możemy przeczytać w każdej chwili.
Jakoś mnie zaczęło odpychać te muminki.
To też tak jest, że jak mamy jakąś książkę i możemy ją przeczytać w każdej chwili, to tak się ją odwleka, bo inne są pilniejsze, bo na przykład trzeba oddać komuś albo do biblioteki i wiecie, mają priorytet.
To nie czytamy.
Jak ty piszesz kotem? Mamy drugą część, na pewno przeczytamy, była w naszym T B R-ze. E, Harry Potter. E, przeczytałyśmy Więźnia z Azkabanu.
Ja normalnie chyba zacznę w szkolnej bibliotece czytać, to wtedy będziemy musiały przeczytać.
E, e, tak, no ona cały czas stoi tutaj, nie będzie widać w kadrze.
U góry.
A nie, jest widać tu.
Tak.
Um, ale mm, no nie wiem. Książka, za którą bardzo chciałyśmy się zabrać, która była w T B R-ze na zeszły rok, ale jej nie przeczytałyśmy.
Mm.
Znowu z braku czasu. W sensie, wiecie, to jest taka grubsza książka, na którą trzeba by trochę więcej czasu, a Mia nie miała w ciągu zeszłego roku ani przez, ani razu tak dłuższego okresu, żeby mogła faktycznie sobie poczytać tak na luzie.
Gdzie bym mogła poczytać? Mm.
I wolała sięgać, zauważyłam, po te krótsze książki, tak, które ma szansę szybko skończyć, niż tak sobie rozwlekać jedną, nie? Co jest zrozumiałe, ale
Bo potem jak tak rozwlekam, zwłaszcza Harry'ego Pottera, to nie ma potem... Zapominam, co się dzieje, bo tam się bardzo dużo dzieje.
no. Nela na trzech kontynentach, czyli przeczytałyśmy dwa tomy, dwa jeszcze mamy swoje w ogóle, więc myślę, że przeczytamy w końcu.
Tak, więc przeczytamy.
Emi Tajny Klub Super Dziewczyn. Mi się nie podobał.
Ja bym bardzo chciała.
Mi się nie podobała ta część w ogóle.
Bym bardzo chciała.
Nie rozumiem tego szału na tę serię. Ale no,
Ale jak będzie gdzieś w bibliotece, to wypożyczysz.
no to możesz wypożyczyć, nie ma problemu. Burzliwe dzieje Pirata Rabarbara też gdzieś tam mamy i, i możemy przeczytać w każdej chwili, a jest dla młodszych, więc tak odwlekamy i tak wyszło.
Mamy, tak.
Psierociniec, pamiętam, to, to jest w poszukiwaniu straconego węchu, czyli drugi czy trzeci tom.
Ja w ogóle nie pamiętam, o co chodziło w tej książce.
E,
Dlatego niby wiem, że czytałam, aha, Ale w ogóle jakoś tak...
O schronisko, nie? Tam było schronisko.
Tak pamiętam jakby co się działo, ale nie pamiętam jaki był główny powód, zamysł.
Zamysł. Um, ja pamiętam, że ty po prostu nie chciałaś dalej czytać tej serii. Ja stwierdziłam, że, że no to nie ma sensu w takim razie mm, dalej w nią iść i tak, tak została po prostu. Ale ona jest całkiem przyjemna, można do niej sięgać. Operacja Burzowa Chmura, czyli pierwszy, pierwszy tom.
Mhm.
I nie miałyśmy dostępu, a też mnie się tak średnio podobała. Nie wiem, jakoś tak wyszło potem, nie?
No i tak wyszło.
Mopsik, który chciał zostać jednorożcem, cudowna książeczka, ale cały czas nie mogłyśmy trafić na tego.
Jednorożcem. Tak. Jest u nas w szkole.
Tak, teraz już jest, będziesz mogła przeczytać, super.
Więc przeczytam. Ale drugi tom chyba czytałyśmy już Mopsik, który chciał zostać królikiem.
Nie, nie czytałyśmy właśnie go. Ale jest do przeczytania, także jak gdzieś masz dostęp, to wypożyczaj, jasne. Trefny nauczyciel, czyli Niemożliwi detektywi, nie podobało nam się obu, nie?
No, było okej, ale nie, nie wciągało jakoś.
No zupełnie taka obojętna i nie miałyśmy parcia, żeby y, szukać kolejnej części.
Hmm.
Pate pisze bloga. Um,
Chciałabym, to jest fajne.
a nie wiem w sumie, czemu nie przeczytałyśmy dalej. I jakoś tak też wyszło. Małe licho i anioł z kamienia. Tutaj jest ten klimat, że mamy swoją trzecią część, bo to jest drugi tom. I ponieważ jest nasza, to wiecie, odwlekana, jak wiele innych.
Tak.
osiem plus dwa i Domek w lesie. Kolejna część to osiem plus dwa i Pierwsze święta. Nie miałyśmy długo do niej dostępu, teraz mamy ją wypożyczoną, więc może w końcu.
Tak, więc przeczytamy.
Doktor Proktor i Proszek Pierdzioszek, czyli pierwszy tom, mi się nie podobało.
Kolejny to jest Wanna Czasu, no nie wiem, było takie przeczytać można.
Mamy, więc Mija może w każdej chwili sięgnąć, ale nie czujemy, ja nie czuję potrzeby.
Tak.
Najgorsze dzieci świata. No i właśnie teraz mamy już wypożyczoną drugą część, także na pewno te książki gdzieś tam się pojawią w najbliższym czasie u nas.
Super.
No i to wszystkie książki, do których się dzisiaj przyznajemy, bo reszty nie pamiętam.
No więc jak widzicie, jak widzicie jest tego bardzo dużo, no i nie wiem jak to skończymy.
Też nie musimy każdej serii kończyć, natomiast tak, to są faktycznie serie, które gdzieś tam, z którymi zwlekamy. Najbardziej żal mi Harry'ego Pottera, Nevermooru, Lichotka. To są takie, do których na pewno bardzo, bardzo chcę wrócić jak najszybciej. No i te kilka, które, o których mówiłyśmy, że wypożyczyłyśmy z biblioteki, a nie miałyśmy wcześniej możliwości, to, to tak, to są takie książki, które długo chciałyśmy bardzo czytać.
Ja też bym chciała. Tak.
Także dajcie nam znać, jakie są wasze ulubione serie książkowe i um, do, za jakie serie od dłuższego czasu nie możecie się zabrać.
I leżą i czekają na was.
Dam, potrzepniemy wam, jeśli czytałyśmy, czy, czy warto, czy można sobie odpuścić. Wy również możecie dać znać, czy nasze serie warto kontynuować. Hmm?
Mhm.
A tymczasem my się z wami żegnamy. Udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie. Pa!
Pa!